Niecały rok temu wykluło nam się 171 przesłodkich krocionogów kenijskich. Większość z nich trafiła do różnych ogrodów zoologicznych na terenie Polski, jednakże wesoła gromadka wciąż mieszka w Vinci. Ich rodzice byli już dość starzy, w związku z tym obecnie są w krocionogowym niebie. Krocionogi kenijskie występują w środkowej Afryce, w wilgotnych lasach równikowych, a dokładniej w ściółce tychże lasów. Możemy je znaleźć w Beninie, Togo czy Ganie. Zdecydowanie nie znajdziemy ich w Kenii, stąd zastanawiam się, jak to się stało, że ktoś w Polsce wpadł na taki pomysł, by nazwać je krocionogami kenijskimi. Taki żarcik. Przyjrzyjmy się budowie krocionogów kenijskich. Zacznijmy od głowy. Na głowie widoczne są czułki oraz pole oczne i aparat gębowy. Za głową znajduje się tułów składający się z czterech segmentów. Każdy z takich segmentów jest nieco inny i na pierwszym nie ma odnóży, na pozostałych jest po jednej parze odnóży. Za tułowiem największa <laughs> część ciała krocionoga to odwłok. Na każdym segmencie znajdują się dwie pary odnóży, a także przetchlinki służące do oddychania i ujście kanalików, które wypuszczają taką pomarańczową, śmierdzącą substancję, której funkcją jest odstraszanie drapieżników. Trudno też jest ją zmyć. Ostatni segment jest nieco inaczej zbudowany i służy do wydalania, czyli tamtędy krocionogi robią kupę. Ile może być takich segmentów? Nawet do 73. W miarę kiedy krocionogi rosną, mają kolejne wylinki, pojawia się coraz więcej segmentów. Ponadto u samców czwarta para odnóży w odwłoku jest przekształcona w gonopodia, czyli narząd służący do kopulacji. To taka ciekawostka, że u krocionogów narządy rozrodcze są w przedniej części ciała. Poza tym dorosłe samce są nieco mniejsze od samic i mają jakby zielonkawe zabarwienie. Zobaczmy, ile waży taki krocionóg kenijski. 7 gramów, czyli roczny osobnik waży 7 gramów. Dorosłe mogą ważyć nawet nieco ponad 10 gramów. Jaka jest długość krocionoga kenijskiego? Nasze osobniki mają jakieś 13-14 cm. Dorosłe mogą mieć nawet do 18 cm długości. Terrarium. Krocionogi kenijskie to zwierzęta żyjące w ściółce, zatem kluczowe są wymiary podstawy. Minimum to 15 cm na 30, czyli mówimy o tych wymiarach na dole. Natomiast wysokość to nawet może być kilkanaście centymetrów, w zupełności to wystarczy. Potrzebujemy miejsca na ściółkę, która dobrze, żeby miała z 5-7 cm, aby miały gdzie kopać. Oczywiście może być jej więcej, jeśli masz odpowiednie terrarium.
Poza tym istotne są otwory wentylacyjne, czyli na przykład, tak jak w tym terrarium, w dolnej części i siatka na górze. Dzięki temu występuje wentylacja grawitacyjna. Trzeba zabezpieczyć całe terrarium przed ucieczką jakiegoś krocionoga, zatem wszelkie dodatkowe otwory muszą być zabezpieczone. Na dnie umieszczamy ściółkę, może to być torf zmieszany na przykład z włóknem kokosowym, odrobiną piasku. Na tym dobrze, aby było wiele liści bukowych, dębowych i potrzebne są także kryjówki, na przykład z kory, mogą być też jakieś kamienie czy mała ceramiczna doniczka. Krocionogi kenijskie wręcz uwielbiają grzyby, na przykład pieczarki. Bardzo chętnie zjadają także owoce, takie jak jabłka czy banany. Z chęcią sięgają również po warzywa, ogórki, paprykę. Poza tym bardzo lubią liście dębowe czy bukowe. Pamiętaj jednak o odpowiednim przygotowaniu. Trzeba je wyprażyć w piekarniku. Umieszczasz takie liście w piekarniku na godzinę, temperaturę nastawiasz na 90 stopni Celsjusza i po godzinie gotowe. Istotne jest tak, żeby miały dostęp do węglanu wapnia. Możesz włożyć sepię do terrarium. Wilgotność. Zalecana wilgotność to około 70%. Jeśli będziesz codziennie zraszać terrarium oraz podawać na przykład ogórki, to nie ma potrzeby wstawiania miski z wodą. Krocionogi poradzą sobie, spijając wodę z liści czy ścianek terrarium oraz pozyskując ją na przykład z ogórka. Oświetlenie. Krocionogi kenijskie to zwierzęta, które żyją w dnie lasu, w związku z tym nie potrzebują jakiegoś specjalnego doświetlenia. Wystarczy im to naturalne światło dzienne. No, u nas mieszkają w jaskini, w związku z tym mają specjalnie zainstalowaną lampę. Temperatura. Krocionogi kenijskie to zwierzęta ciepłolubne, choć mają dość szeroki zakres tolerancji. Temperatura korzystna dla nich to między 22 a 30 stopni Celsjusza. Ważne, aby ogrzewanie było od góry. Możesz zainstalować na przykład żarówkę, która będzie dawać im ciepło. Unikaj mat grzewczych, które osuszyłyby podłoże, a one potrzebują żyć w wilgotnym podłożu. Ile żyją te zwierzęta? W terrarium będzie to jakieś 5 lat. Dojrzałość płciową osiągają w wieku około 15 miesięcy. Krocionogi kenijskie to znakomite zwierzęta dla początkujących miłośników terrarystyki. Moim zdaniem wspaniale jest obserwować je, ale też brać na ręce i czuć, jak wspaniale poruszają się po skórze. Myślę, że masz już pakiet podstawowych informacji na temat opieki nad krocionogami kenijskimi. Jeśli masz jednak jakieś dodatkowe pytania albo chcesz podzielić się jakąś refleksją, to napisz to proszę w komentarzu. Jeśli interesujesz się rzeczywiście zwierzętami, to zajrzyj na naszą stronę internetową i sprawdź, czy mamy aktualnie warsztaty czy kursy opieki nad zwierzętami właśnie dla Ciebie. vinci.fm.